Woliński festiwal znany jest na całym świecie i podczas festiwalu wszyscy fanatycy mogą zobaczyć i poczuć na własnej skórze, jak żyło się podczas epoki wczesnego średniowiecza. I aby następne festiwale były coraz lepsze, marszałek Olgierd Geblewicz spotkał się z przedstawicielami gminy, by rozmawiać o wypracowaniu optymalnej formuły festiwalu.
Ranga festiwalu, ona wzrasta i wielkie słowa uznania chcę i podziękowania skierować do pana marszałka, który od wielu lat przeznacza duże środki na promocję tego festiwalu. Wielu z Państwa było w Zakopanem, gdzie czyta: przyjedźcie do Wolina, Festiwal Słowian i Wikingów czeka na Was. Na dawnym budynku Odry w Szczecinie przecież ten plakat, ten billboard również zachęcał wielu ludzi do odwiedzenia.
Porozumienie podpisano w jednej z chat skansenu. Swoje podpisy na porozumieniu złożyli marszałek Olgierd Geblewicz, burmistrz Wolina Eugeniusz Jasiewicz, prezes Stowarzyszenia Centrum Słowian i Wikingów Wojciech Celiński oraz starosta Beata Kiryluk.
List, który dotyczy organizacji osiemnastej edycji festiwalu. Odczytuję li tylko jako zobowiązanie nas wszystkich tu siedzących za tym stołem do ciężkiej pracy i, i myślę, że będziecie Państwo mieli, mieli pełne prawo i, i sposobność do tego, żeby po osiemnastym festiwalu nas z naszej pracy rozliczyć.
Skansen ma na swoim terenie już dwadzieścia pięć chat, palisadę, port i bramę. Wszystko wykonane metodami i narzędziami jak w średniowieczu. Wkrótce planuje się dalszy rozwój, w tym budowę nowych umocnień podobnych do tych, które istniały przed dziesięcioma wiekami. Wybudowany zostanie też Wielki Dom Wikingów z pokojami dla gości, którzy przyjeżdżają na dłużej.
Możemy przystąpić tutaj do udziału w organizacji kolejnego festiwalu i tak jak pan marszałek powiedział, ja mam do czynienia na co dzień tutaj z tymi ludźmi, którzy tworzą stowarzyszenie. Są to naprawdę ludzie, którzy tym żyją, to przeżywają i są bardzo autentyczni w swoich działaniach.
Do tej pory festiwal organizowany był przez stowarzyszenie, któremu pomagała gmina. Teraz po podpisaniu porozumienia Centrum Słowian i Wikingów ma stać się wielkim centrum edukacyjnym z parkami tematycznymi. Ma być również towarem eksportowym, podobnym do tego, jakim jest Biskupin.